Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Anna Król, jestem członkiem Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzny. Nasze stowarzyszenie działa od 2 lat, jest nas około blisko 80 członków. Mamy stoisko swoje, także jakbyście Państwo chcieli jakieś do nas pytania, to zapraszamy. Prezesem zarządu naszego stowarzyszenia jest pan Sławomir Zawiślak. Stowarzyszenie to organizacja, która uczestniczy w kreowaniu wszechstronnych działań służących rozwojowi regionu oraz wzmacnianiu aktywności społecznej, zawodowej i edukacyjnej mieszkańców Zamojszczyzny. Nasze stowarzyszenie obejmuje jak gdyby kilka powiatów: powiat biłgorajski, tomaszowski, hrubieszowski, zamojski oraz miasto Zamość, powiat grodzki. Jesteśmy członkiem Rady Przedsiębiorców przy Rzeczniku Małych i Średnich Przedsiębiorców. Nasze osiągnięcia również są tutaj na rzecz rozwoju lokalnego. Współpracujemy w licznych wydarzeniach o charakterze patriotycznym właśnie na tych terenie 4 powiatów. Tutaj mamy uroczystość odsłonięcia płyty pamiątkowej w Zamojskiej Rotundzie, Cela Armii Krajowej nr 20 w Zamościu. Organizowaliśmy również rajd po Roztoczu, nie tylko dla motocykli, upamiętniający postać majora Tadeusza Kuncewicza, pseudonim Podkowa, pod hasłem Ojczyzna to pamięć i groby przez historię na motocyklu. Nasze stowarzyszenie było współorganizatorem ważnej dla mieszkańców Zamojszczyzny regionalnej uroczystości z okazji 80. rocznicy wybuchu Powstania Zamojskiego, które odbyło się 11 grudnia 2022. Aktualnie organizujemy Roztoczański Festiwal Twórczości Ludowej w Zwierzyńcu, Festiwal Pieśni Powstania Zamojskiego. Współpracujemy z innymi społecznymi organizacjami, m.in. Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość, Stowarzyszeniem Ocalić od Zapomnienia w Brzezinach, Stowarzyszeniem Bitwa pod Komarowem, Stowarzyszeniem Patriotycznym w Szczebrzeszynie, Stowarzyszeniem Nowoczesne Mokre, Zamojskim Stowarzyszeniem Hodowców Gołębi Rasowych i Drobiu Ozdobnego i innymi organizacjami, także tymi zrzeszającymi przedsiębiorców, samorządami i szkołami. Zapraszamy Państwa do kontaktu, jeśli chcecie jakieś informacje, mamy tutaj na swoim stoisku. Dziękuję za uwagę.